Witam serdecznie w specjalnym wydaniu Meteo FEIM News i zapraszam na prognozę pogody na nadchodzący czas. Zobaczmy, co będzie się działo w Polsce, ponieważ już z północy wędruje do nas niż baryczny, który przyniesie obfite opady śniegu i mróz. Czy wasze koty już rozrosły się do szokujących rozmiarów? Jak mówią Apache, im kot ma więcej sierści, tym zima bardziej nas popieści. I drodzy Państwo, właśnie to widzimy na mapie. Minus 38 stopni w Suwałkach, nieco cieplej w centralnej Polsce, zaledwie minus 29 stopni. Naprawdę zapowiada się sroga zima. Mnóstwo śniegu, lodowe podmuchy wiatru. Zatem, drodzy Państwo, czy są powody do obaw? Czy jest sposób, aby przetrwać tę zimę? Te pytania oraz inne zadawali moi korespondenci z Łodzi, z którymi teraz się łączę.
Halo?
Halo, halo.
Słuchać mnie? Tutaj dzisiaj w manufakturze SKN FEIM, ja jestem Sandra.
Sara?
Angelika. I będziemy zdradzać patenty na zimowe wieczory.
Dobry film, dobra książka.
Na telewizję popatrzeć, książkę poczytać, jakąś dobrą prasę.
Zimowe wieczory to na pewno kakao. Kakao i dobra książka.
Dobra kawa, książka, płyty.
Gorąca czekolada, może książka.
Wszyscy lubimy rysować.
Jakaś fajna bajka z dzieckiem.
Gorąca herbatka.
Jeżeli nie dymi w kominku, to kominek.
Dobre filmy z gorącą czekoladą.
Myślę, że przy kakale albo przy herbacie, przy kocu.
Dobry film.
Mam coś dla ciebie.
Jaki jest najlepszy patent na zimę stulecia?
Wydaje mi się, że jednak spotykanie ze znajomymi.
Na pewno w gronie rodzinnym. Najlepiej przy piecyku ciepłym.
Gry planszowe, jedzenie mandarynek, ewentualnie wychodzenie na dwór pobiegać, no chyba że jest kilometrowy śnieg, to wtedy nic się nie da zrobić.
Scrabble można grać, też mamy Scrabble.
Dobra, jeszcze raz. Niech rzuci ktoś, kto ogarnia zasady Chińczyka, nie?
Albo nie, dobra, idziesz niebieskim.
Moczenie nóg w ciepłej wodzie przed snem.
Może oglądanie filmów? To nie książek.
Bym wziął świecę i bym postawił obok komputera.
Koce, gorącą czekoladę, książki.
No koce jak najbardziej, ciepła herbatka, kawka.
Kakao czy coś, kocy, <laughs> tyle.
Na basen.
Gorąca herbata z sokiem malinowym.
Lubię wypić herbata z imbirem, z miodem.
Szarlotkę, bo cynamonu się doda, cynamon rozgrzewa.
Pierniczki będę gotować.
Zupę pomidorową, bo ona rozgrzewa rosół.
Bardziej grzane wino z goździkami, z cynamonem, super potrawa, polecam każdemu.
Sos z habaneros. Habaneros to jest taki chili, bardzo ostry, jest bardzo dobry, polecam.
Jeść dobre warzywa, dobre witaminy przede wszystkim, no i jak najwięcej przebywać na dworzu, żeby nie siedzieć przed komputerem, przed telewizorem.
Co jest?
No co, do zupy będzie?
Ja bym nie wyszła z domu.
No mam nadzieję, że wtedy nie będziemy musieli chodzić do pracy.
Nie wychodzić z domu.
Nie, no to bym się przykuła do kaloryfera.
Okopywać dom, zbierać jedzenie, przetrwać zimę i czekać na ratunek od wojska.
Chłe, chłe, chłe.
Zimowe opony zakładać i cały czas, że tak powiem, jeździć ostrożnie.
No, tak samo.
Łańcuchy na koła.
Podejrzewam, że jakąś łopatę, aczkolwiek ja nie mam problemu z samochodem, tak? Odpala, wyjeżdżam, a jak nie mogę wyjechać, to mąż wypycha z ulicy, jak są zaspy.
No tylko folię na szybę. Najlepsza sprawa. A reszta, no to wiadomo, szczotka i trzeba zgarniać go.
Do odmrażania szyb tą skrobaczkę.
Łopaty chyba.
Nie, pewnie będę musiała na pieszo iść.
Planujesz pożyczyć sanie od Mikołaja?
<laughs> Nie.
I prawidłowo.
Nie wyjdę z domu.
Kolega ma psa, to nas będzie ciągnął na sankach, ma takiego dużego huskiego.
Takiego huskiego, nie?
Dziękuję za tę relację. To już wszystko na dziś. Zatem z Państwem żegna się Marcin Młodyjanicki. Do widzenia.
Nie wierz we wszystko, co zobaczysz w internecie.
Ten nie dał komentarza, ten nie dał komentarza. Co to ma być? Madzia z Łodzi, bardzo grzeczna, like jest, subskrybowała nawet. Michał, no nie lajkuje. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, tweetujcie, Google plusujcie, dawajcie serduszka, bo został tylko miesiąc.